I dzisiaj wam pokażę mój piórnik LPS. I kiedyś jako i w filmiku moim tam, jednym z pierwszych, mówiłam, że niedługo będę miała piórnik LPS. Wiem, że od tego już dużo czasu upłynęło, jakieś 5, 4 miesiące chyba. 4 miesiące, no 4 albo 3 miesiące, no chyba 3 miesiące, więc, ale ja już go usunęłam, więc ten, kto oglądał mnie kiedyś jeszcze na początku, to wiedział i mówiłam, że może niedługo będę miała piórnik LPS i go zrecenzuję, ponieważ moja mama kiedyś go mi kupiła, tam miała go w piwnicy, po prostu o nim zapomniałam, się zgubił, a właśnie przypadkowo go znalazła. Więc on jest nowy, ja nawet nie wiedziałam, jak on wygląda, ale kiedyś mi o nim powiedziała. Więc ten piórnik wygląda o tak. Jest on bardzo ładny, no, jak widzicie. Jest to jeszcze ze starej wersji, z czego się cieszę. Ale jest on aż z 2010, więc naprawdę dawno temu, bo kiedyś, 3 lata temu moja mama go w sumie dostała, albo 2. Tylko że to było dla no po prostu dla kogoś innego. O, są rzeczy, które były w tym piórniku. Pamiętam Puka, tą bajkę, Military, Snoopy. Szkoda, że już teraz tego nie ma. Starbucks Collection. Przepraszam, że taka zła jakość i tak dalej. To jest Little Pet Shop. No właśnie widzicie, tu jest cena zdrapana, bo tam to chyba dostała dla kogoś tam, ale no, nieważne. Tak, ten piórnik wygląda tak. To jest taka żyrafa. Jak widzicie, ja się interesuje LPS, choć już jestem w gimnazjum, ale bez hejtów, ja po prostu się tym interesuję, więc no, możecie sobie tam pisać, co chcecie, ale ja się po prostu tym interesuję, więc jest takie wzorki. Ma tutaj taką ozdobę, takie kwiatki jakieś zielone, różowe, które tak odstają. <laughs> No, wiecie, no taka ozdoba. Nie wiem po co, ale ładna. Po prostu jako ozdoba. Tu jest taka właśnie żywka. Nie wiem, na czym polega to, Że to odstaje. Ta żyrawka jest taka ślistsza. Tutaj są takie wszyte kwiatki. To jest na takim pasku, który się ciągnie do dołu. On jest jeszcze niewypełniony. Wam pokażę, jakby on wyglądał mniej więcej, jakby był wypełniony. Tak on mniej więcej jakby był wypełniony, by on tak wyglądał. Mi się on osobiście bardzo, bardzo podoba. No i tutaj są te wszyte kwiatki. I on się tak ciągnie, ta kreska. Ona jest taka ślistsza. Tu są jeszcze te wzorki. Się tak ciągnie i jest tutaj druga strona. Druga strona mi się chyba osobiście bardziej podoba, ale dwie strony mi się bardzo podobają. Aż szkoda mi go jest nosić do szkoły, no bo piórniki są chyba do noszenia do szkoły. A ja aż tak dużo kredek nie mam. Więc go raczej do szkoły będę nosiła, ale aż mi szkoda go nosić do szkoły, bo jest naprawdę śliczny moim zdaniem. Tu ma taką... Jeszcze takiego ładnego piórnika nie widziałam, kiedy byłam mniejsza, bo no wiecie, on jest z 2010 roku, wtedy 10 lat. Nie, miałam wtedy 9 lat chyba. No nieważne. Jest taka ważka i tu jest logo. Zawsze był ktoś u góry tego loga. Takie logo i właśnie one też są takie wypukłe. Tu są, nie wiem, czy to zauważyliście, ale tu są te wzory w tą stronę. Tu są te strony te wzory w odwrotną stronę, nie? Bo to się tak wciągnie. Na przykład te serduszka są do dołu, odwrotnie, a tu jest normalnie. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. To jest metka z logiem. I tutaj są metki, które wam pokażę. Taka metka. No tutaj też jest inny. Przepraszam za to szurnięcie krzesłem. Taka metka. No i to już widzieliście. A tutaj ona to u góry taki zamek z logiem, które co teraz otworzę. Więc ja to otworzę na żywca, że tak nazwę. Przepraszam za moje nogi. O. Dobra. Otworzyłam zwycięstwo. Dobra. La, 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 la. W środku to wygląda. Tak. Nie, tego nie widzicie. To szkoda. Dobra, mam nadzieję, że tu będziecie to widzieli. W środku to wygląda o tak. Tu jest te wyszycie od loga.
On jest taki fioletowawy nitką, jest troszkę taki fioletowy, ale to jest taka jakby czarna, sztuczna skóra. To jest ten bok. To jest to zakończenie od tych kolorowych. Tu jest kwiatek. To są te wyszycia, które są od środka. No i to wygląda tak, tu nie ma żadnych kieszonek, ani nic, ale tutaj będę na pewno trzymała moje rzeczy potrzebne do szkoły. Więc to już na tyle i przepraszam za moją pauzę. Lajkujcie, komentujcie, koniecznie subujcie. Pa! Się zorientowałam, że zapomniałam pokazać, że tu jest taki puff. Taki, właśnie też na tej zasadzie. I taki misiu, bardzo słodcy. Więc przepraszam i przepraszam za moją pauzę jeszcze.